Cześć wszystkim. W dniu dzisiejszym zaprezentuję, jak zakodować kluczyk, transponder w zasadzie do Seata Leona pierwszej generacji. To jest bodajże z dwa tysiące drugiego roku. Dlaczego to będę robił? Usterka powstała, a w zasadzie wyglądała tak, że raz silnik odpalał na jedną sekundę i gasł, a czasem odpalał normalnie cały dzień. Później znowu były takie sytuacje, gdzie przez kilka prób, podczas kilka, kilku prób silnik odpalał znowu na sekundę, gasł. Drogą eliminacji doszedłem do tego, że był uszkodzony transponder. Był uszkodzony transponder. Obecnie w tym kluczyku jest włożony nowy transponder i będziemy go próbowali, a raczej kodowali po prostu do tego auta. Pokażę może na sam początek, że, yy, że po prostu nie odpala na tym transponderze samochód, silnik. Typowy objaw immobilizera. Sekunda pracy i gaśnie. Po kolei idąc, sprawdzimy sobie typ mm, transpondera w przystawce Autela X P czterysta Pro. I teraz tak, co musimy zrobić? Wchodzimy w typ, w tryb programisty. Od razu mówię, że jest to Autel Maxim pięćset osiem, albo jak niektórzy nazywają I M pięćset osiem, nie ma znaczenia. Klucz. Klucz do odpisu i zaczy-, do, do odczytu i zapisu. Automatic Detection. Ja wiem, że to jest Megamos cztery osiem, ale idąc po kolei. O, proszę bardzo. Odblokowany. Stan blokady odblokowany. No, tak jak mówiłem, jest to nowy transponder. Ok. Co robimy, żeby po prostu go zakodować? Włączamy zapłon. Wchodzimy w immo. Ja, żeby było szybciej, nie, w zasadzie nie przygotowałem sobie. Wchodzimy w opcję, w zakładkę immo, lecimy Seat. Kontrolka nadal miga. Wybór ręczny, w automatycznym to nie pójdzie, to jest za stara fura niestety. O, nie ma płynu do spryskiwaczy. Nie ma znaczenia. Seat Leon dwa tysiące dwa tysiące sześć. C. Lecimy dalej. Skanowanie stanu immobilizera. Dodatkowo też będzie migała kontrolka odgrzania świec żarowych, ta skrętka. A to właśnie z tego powodu, że jest niezakodowane immo. Do czego zaraz przejdziemy.
<clears throat> Niestety to wszystko trwa, bo jest to, jakby nie patrzeć, stary samochód i komunikacja z licznikiem, ze sterownikiem silnika, z innymi rzeczami. No niestety tutaj trwa, trwa i trwa. No okej. Coś się dzieje. System silnika, skanowanie. Tak, to będzie trwało tutaj w tym pojeździe. Jeden błąd czy więcej? Jeden błąd. No to jest immo tutaj jest, to jest więcej niż pewne. System immo w liczniku, skanowanie też będzie pewnie z jeden albo dwa błędy. Jeden błąd, system zdalnego, zdalnego sterowania. To w zasadzie na tą chwilę nie jest nam potrzebne do kodowania transpondera, ale niech sobie go sprawdzi. Jakieś tam dwa błędy. Liczba kluczyków. Dwa. I jak widzimy tutaj w poniższym zapisie, a mianowicie czy bieżący klucz jest kluczem dealera, czy jest kluczem zamkniętym, czy jest kluczem wyłączonym. No nie, po prostu nam nie odpala, ten transponder nie jest dopisany do tego, do tego licznika, do tego sterownika silnika. Co na dalej robimy? Odczytujemy kod PIN. Odczyt kodu PIN. To też podejrzewam, że będzie trwało tutaj w tym sprzęcie. No ale niestety taka jest procedura. Chwilę temu, w zasadzie piętnaście minut temu robiłem Opla Corsę C z dwa tysiące szóstego roku. W zasadzie on też jest po linii K, ale trwało to naprawdę bardzo krótko. Tutaj wiem, że w T D I-kach starszych, nieważne czy to Seat Leon, czy Volkswagen Bora, Golf, Skoda Octavia i inne tego typu. No trwa to niestety. Tutaj sterownik już jest zero dwanaście, także kiedyś miałem nadzieję, że to szybciej będzie działać niż zero osiemnaście, gdzie nie wszystkie posiadają C A N, no ale tak jak mówię już po raz kolejny, trzeba czekać.
To, że czyta się immo, odczytują się dane, świadczy jeszcze tutaj kontrolka, a w zasadzie ta kropka yy, przebiegu dziennego. Ona sobie miga, widać? Widać. No i w dalszym ciągu immo nam miga. Skrętka świec żarowych też nam miga. Tu się w dalszym ciągu odczytuje, no trwa to wieki. Ale cierpliwość popłaca. I to jest nasz kod PIN zero trzy cztery dwa osiem. Warto go gdzieś zapisać, czy też sobie zapamiętać. zero trzy cztery dwa osiem. Co robimy dalej? Klikamy OK. Odczytaj kod PIN robiliśmy, raport nam niepotrzebny. Kodowanie kluczyka. Kodowanie kluczyka spowoduje usunięcie wszystkich kluczyków. Czy na pewno chcesz kontynuować? Tak. Liczba kluczyków do kodowania. No mamy jeden. Kodujemy jeden. <clears throat> Wyłącz zapłon na pięć sekund, a następnie włącz go ponownie. Naciśnij OK w ciągu dwóch sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. OK. Immo nam miga w dalszym ciągu. Immo nam przestało migać. Czyli coś się dzieje, nie? Czekamy na dalsze polecenie, chociaż no ja wiem, co, co tam trzeba robić, ale czekamy na dalsze połączenie. Po zgaśnięciu wskaźnika bezpieczeństwa wyjmij kluczyk. Wyjęliśmy. Yy, OK. Kodowanie kluczyka zostało zakończone. OK. Włączamy zapłon. Światło nam tutaj tak trochę pada niefajnie. Włączamy zapłon. Teraz co się stanie z kontrolką immo? Zgasła, nie świeci się. Silnik powinien dać się uruchomić. No to próbujemy. Na luzie.
Jest. jeden zero dla nas. No płynu w dalszym ciągu nie ma. Dziękuję, pozdrawiam. Myślę, że w, naj-, w najbliższym czasie będą kolejne jakieś filmy z kodowania kluczyków, pilotów i innych takich rzeczy. Musi być na to trochę więcej czasu, niestety. Dzięki, pozdrawiam, hej.